Bo zawsze życzymy zdrowia, bo przecież zdrowie jest najważniejsze. Należy się nie martwić o pracę. Ja zdaję sobie doskonale sprawę, czy bardziej się martwić o pracę, czy bardziej się martwić o swoje zdrowie, to odpowiedź może być prosta i tylko jedna. Ale zdrowie jest najważniejsze. Drugą pracę mogą Państwo znaleźć. Drugiego zdrowia Państwo nie znajdą. Kropka. Wszelkie wypadki, wszelkie obrażenia należy kategorycznie natychmiast zgłaszać. Chciałem dzisiaj powiedzieć kilka słów o tym, jak to... I wiem, że mówiłem już o tym kilkukrotnie. Warto i trzeba rozpocząć sprawę jak najszybciej. Po pierwsze, okres przedawnienia to tylko dwa lata od momentu wypadku albo od momentu, kiedy dowiedzieliśmy się o obrażeniach. Po pierwsze. Po drugie, zdarzyło mi się w ostatnich dniach i tygodniach kilkoro klientów, którzy przyszli w ostatnim momencie. Utrudnia to prowadzenie sprawy. Oni już wyjeżdżają do Polski, więc teraz już się nie boją, mogą zacząć sprawę. Nie, kategorycznie nie. Tak, tak nie należy robić. Po pierwsze, wygląda to źle. Po drugie, utrudnia mi to pracę i każdemu innemu adwokatowi, żeby nie było, że ja jestem jakiś wybredny, bo utrudnia mi zdobycie raportu medycznego. Raport medyczny z Polski, o ile może być świetny, o tyle w sądzie, jeśli dojdzie do sądu, jest nie do użycia. Bez lekarza, który go napisał. W związku z tym najlepiej jest mieć lekarza, który jest z Irlandii. A jeżeli ktoś jest w Polsce i właśnie się wyprowadził z powrotem do Polski i musi przyjechać za chwilę z powrotem do Irlandii, utrudnia to po prostu życie. A że jeszcze jest pandemia, to tym bardziej utrudnia życie, bo nagle trzeba wziąć dwa tygodnie wolnego, żeby na jeden dzień przyjechać do Irlandii. Naprawdę. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeżeli mieliśmy wypadek i nie zgłosiliśmy go w pracy, pracodawca będzie mógł szczerze powiedzieć, nic nie wiedziałem. Po drugie, pracodawca będzie mógł szczerze powiedzieć, miał wypadek, miałem klienta, ostatnio przepukliny dostał i jeszcze nie powiedział pracodawcy, dwa tygodnie temu dowiedział się o tym, że ma przepuklinę i pracuje cały, cały czas z tą przepukliną i pracodawcy nie powiedział. I w takiej sytuacji pracodawca będzie mógł powiedzieć, ale to nie moja wina, to on mi nie powiedział, że pracuje za ciężko i że ma przepuklinę, więc to, co on teraz ma za rok, to nie jest wynik pracy, tylko wynik pracy z przepukliną. To nie ja za to jestem odpowiedzialny, tylko on, bo przecież ja jako wspaniały pracodawca, gdybym tylko wiedział, że e, mój doskonały pracownik ma przepuklinę, to dałbym mu lżejszą pracę. Oczywiście jest to bzdura, ale po nie w czasie brzmi świetnie i linia obrony to jest często stosowana. W związku z tym wszelkie wypadki, wszelkie obrażenia należy kategorycznie natychmiast zgłaszać. Żadne kunktatorstwo, żadne kombinatorstwo, żadne albo stracę pracę, albo mnie da... Okej, zdarza się, ale muszą Państwo pamiętać, Że zdrowie jest najważniejsze. I wiem, że to brzmi jak banał, bo zawsze życzymy zdrowia, bo przecież zdrowie jest najważniejsze, ale zdrowie jest najważniejsze. Drugą pracę mogą Państwo znaleźć. Drugiego zdrowia Państwo nie znajdą. Kropka. W związku z tym zgłosić natychmiast wszelkie zastrzeżenia dotyczące bezpieczeństwa w pracy, dotyczące dręczenia przełożonych, dotyczące ciężkiej pracy, dotyczące niemożliwych do spełnienia norm, natychmiast zgłaszać. Bo później, gdy dojdzie do nieszczęścia, wypadku, pracodawca będzie mógł powiedzieć, ale ja nic nie wiedziałem, przecież wszystko było w porządku i, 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 i mamy problem. Tak samo z wypadkiem. Gdy się już wydarzy, natychmiast zgłosić ze szczegółami co, gdzie i jak. Nie czekać, aż lekarz powie, że jednak mogę albo nie mogę. Nie, natychmiast prosto i na temat. Ja wiem, że łatwo jest czasami powiedzieć, że należy się nie martwić o pracę. Ja zdaję sobie doskonale sprawę, ale jak Państwo na zimno się zastanowią, czy bardziej się martwić o pracę, czy bardziej się martwić o swoje zdrowie, to odpowiedź może być prosta i tylko jedna. Oczywiście, że o zdrowie. W związku z tym należy dokładnie w ten sposób zrobić. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam Państwa i bardzo polecam, żeby jakiekolwiek wątpliwości odnoszące się do bezpieczeństwa, dotyczące wypadków, natychmiast zgłaszać i natychmiast przyjść do prawnika. I z wielką przyjemnością zajmę się wszystkimi obrażeniami, jakie Państwo odnieśli w pracy, na skutek pracy, na skutek złych, złych warunków pracy, czy na skutek obowiązków, jakie Państwu dano, czy na skutek po prostu najzwyklejszej głupoty kolegów i koleżanek w pracy, którzy spowodowali wypadek i Państwa obrażenia w pracy. Zapraszam serdecznie.